A ja chciałam powiedzieć, że już wszystko zaniosłam do szkoły. Wszystkie zaświadczenia od lekarza, dwa zdjęcia do legitymacji, gdzie bardzo źle wyszłam. I nagrywam to tylko po to dla siebie, żeby wiedzieć, że wakacje mijają mi spoko. W piątek wyjeżdżam nad morze. I chciałam powiedzieć, Sandra, trzymaj się w nowej szkole, dasz radę, pamiętaj, bądź otwarta. Pozdrawiam, Sandra z przeszłości, jeszcze z wakacji. Matko, co za emocje, właśnie podjechałam pod szkołę. Idę na ostatnie lekcje w tym roku, ponieważ za równy tydzień jest zakończenie mojego roku szkolnego. Koniec czwartej klasy, koniec mojej szkoły. Ja pierdziela się trzęsę po prostu, co za emocje. Muszę auto zamknąć i ruszam. O mój Boże, wiosna już pełną parą, piękna pogoda dzisiaj. Będziemy z dziewczynami malować prześcieradło na maskę samochodu. Idę do mojej szkoły, którą już kończę za tydzień, to mi się w głowie nadal nie mieści. Ja pierdzielę, ale dziwnie iść z tym uczuciem, że to już ostatek, naprawdę. Pamiętam, jak zanosiłam papiery do szkoły. Wolność, wolność i swoboda. Wolność i zabawa. I dziewczyna młoda. 28 na 30, ustny angielski. Ale się cieszę. Zajechałam właśnie pod szkołę, aż trudno mi uwierzyć, ale idę po odbiór mojej matury. Zdałam maturę, kurde, zrobiłam to. <laughs> Jaram się jak nie wiem. Jest dzisiaj 10 lipca 2023, tak wyglądam. Teraz tylko jeszcze szpilki ubiorę. Karolina zaraz przyjdzie. O mój Boże. I to jest koniec. Koniec już oficjalnie. Żegnam się z tą szkołą. Jako absolwentka. Już tu nie będę wracać, żeby nic pisać. Boże. Je, odebrane!